Hej, witajcie, z tej strony Sewik B S P. A wam pokażę, ile mam nagrod w nagrodach Expa. Tyle mam. Pokażę wam też kryształy, ile mam kryształów, gdzie ja wchodzę. I patrzcie. Tyle mam kryształów. I pozdrawiamy tego pana i tego pana i jakiegoś randoma pozdrawiam z Nexusa i tego też pozdrawiam. I to wszystko na tyle. Wiem, że się wam podobało.